Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Juba996, to jest serwer PabelCraft i SG numer 5. Mi się skoczyło. Nie znam... Nie. Ale... Nie znam w ogóle tej mapy. W ogóle nic. Ale... O, jest! Jest miecz. Dobra, zjedziemy go teraz. Zjedziemy go. No, biegnij. Zjedziemy go, zjedziemy go, zjedziemy go. Jest! Wygrałem, dobra. To była szybka arena, bo było nas tylko dwóch. No, piszę minut, ale to nieważne. No, ta walka trwała 10 sekund może. O, dostał bana, ale taki troszkę złamał regulamin. Tak, to jest nowo otwarty PabelCraft. Niedawno zobaczyłem reklamę na YouTubie właśnie. I chciałem coś z tego nagrać. Na 10 minut tego dostał. To mało. No jeszcze raz na piątkę wyjdziemy. Niech będzie. SGWT. O, jest. Czwarte... Nie, o, przyznam się, że nie znam przykazań serwera. To tu ze mną gra Mr. Sharkness. Kamil Wik, tak. Dobra, szybko go. Boom. Juuu. O, słabo. To pusta? Jak to? Jest! Iron Sword! O, ale będę koksił. O, la, la, la. Dobra, biegnę tu. O, jakie szczęście, jakie szczęście. O, tu się już biją. No co się dzieje? Co się dzieje? Nie mogę biegnąć. Pół bloki śniegu. O lol. Co to jest? Czego tak dziwnie biegnę jakoś? Wolno, szybko. O, skrzynia, skrzynia, skrzynia. Ale go zaskoczę. Surprise będzie.
O nie, on też miał Iron Sworda. A, dobra. Nieważne. Waiting, waiting. In game. In game. Waiting, in game. Tak, to były bardzo szybkie dwie areny. Tutaj zakończę ten odcinek. Wiem, że bardzo krótki, ale to z pierwszych SG. O. No level to coś zenchantuję. Dobra. Ja kończę, nara.